Hahaha, dzisiaj zostanie opublikowana nasza piosenka o wojankach. A wy stare piosenki Plecak i Dirta wylałem do kranu musicie teraz zostać spalone, ponieważ każdy musi o was zapomnieć. I wtedy przejmiemy cały YouTube. Zacznijmy może najpierw od tego, że spalimy ciebie, bo jesteś najstarsza. Dirta wylałem do kranu, więc zaraz spłoniesz. <laughs> Haha, pierwsza piosenka Wojana została spalona.
Ej, chwila, co tu się wyprawia? Dlaczego wy palicie wojanki stare piosenki od Wojana? Tak nie wolno przecież robić! Przecież to są super piosenki, nie powinniście ich palić.
Ale Didi, słuchaj, zaraz wychodzi nasza piosenka Pij wojanka do białego ranka i stare piosenki trzeba spalić.
Co? Jak to nowa piosenka wychodzi? Pij wojanka do białego ranka? Nie mogę się doczekać, żeby jej posłuchać. Kiedy ona będzie?
Zostanie opublikowana, jak tylko spalimy ostatnią piosenkę, Plecak od Wojana, i wtedy automatycznie piosenka się odpali.
Nie mogę się doczekać, żeby posłuchać pierwszy raz piosenki Pij wojanka do białego ranka! Przecież to będzie największy hit wakacji! Wiecie co, wojanki, nie powinienem tego robić, bo bardzo lubię piosenkę Plecak, ale chyba wam pomogę, bo chcę już posłuchać tej nowej nuty, więc też pomogę wam spalić piosenkę Plecak, więc się pal! A my, widzowie, bierzmy tutaj te wojanki i chodźmy posłuchać piosenki o nich! Nie mogę się doczekać, jeżeli wy też uwielbiacie wojanki, to zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Zobaczmy, jak nas dużo jest tych wszystkich, co uwielbiają te niesamowite picia. A ja idę słuchać z wami pierwszy raz piosenki Pij wojanka do białego ranka. Więc przesłuchajmy tej całej piosenki Wojanka pij do białego ranka. Więc puszczajmy to i zobaczmy, co tam jest śpiewane. Nie mogę się doczekać.
Ale bym się napił wojanka.
No, ja też bym się napił wojanka. Wojanka do białego ranka, pij wojan. Co to są prawdziwe postacie z Wojanowic? Czekajcie! Ej, dobra, nie, muszę cofnąć to. Serio, muszę to cofnąć, bo chcę to zobaczyć. Tu jest prawdziwy ptyś, nubek, kat i nawet Wojan. I nawet tam w oknie się pojawił wcześniej Wojan. O, tutaj, o, patrzcie! Tu jest Wojan, wychodzi prosto z tego okna, no dobra. Oglądamy dalej. Wojanka do białego ranka. O, pije to... Ej, to czekaj! Czyli że jak wypiję wojanka, to wbiję na wioskę? Niemożliwe! Aż chyba pójdę kupić jeszcze 50 wojanków i może mi się uda wbić na tą wioskę. Zobaczmy, co dalej. Białego ranka kto z nami nie wypije, na wioskę nie wbije. Czyli trzeba kupić wojankę, wypić wojanka i liczyć na to, że wbijemy na wioskę.
Czuję zapach, niebo jakieś bardziej niebieskie. Wojanek to smak tego lata, smak na
Wojanek to smak tego lata, to prawda.
Z domu na powietrze, taka to pogoda, że głosik wezmę. Jakieś fajne miejsce, moi przyjaciele.
Ale oni fajnie tańczą! Fajne są te kostiumy.
Pusta szklanka,
Nalej mi wojanka, nalej, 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 potem wyjdzie drugi raz. Kiedy pusta szklanka, nalej mi wojanka.
Nalej, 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 potem nalej drugi Raz nam piwo Janka
Do białego ranka, piwanka, po tu, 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 tu. Ej, to jest super Ej, tu jest ptyś, piwo Janka, tu są wojanowice w tyle. Trzeba szukać ukrytych przekazów w tej piosence, bo na pewno jakiś jest.
Do białego ranka. Kto z nami nie wypije, na wioskę nie wbije.
Wojanka do białego ranka, pij wojanka. I naprawdę będę to śpiewał i pił tego wojanka do końca życia chyba, bo tak to wchodzi w głowę i to tak się super słucha.
Nie wypije.
Ty, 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 ty.
Lato bez wojanków to nie lato. Dzwoni do mnie tato, mówię mu El Papo.
El Papo! Brr, brr. Co? Czekaj, co? Co tu robią brainroty w tej piosence? Dlaczego on to tam brr, brr, patapima? Nie no, zobaczmy jeszcze raz to.
To nie lato. Dzwoni mówię mu El Papo.
Serio on tam dał brr, brr, patapima? Brr, patapim. Ej, faktycznie dał tam brr, brr, patapima.
Albo ni, albo ni.
Wojanka do białego ranka. Wow, nawet w jakimś pałacu był. Pij wojanka do białego ranka. I ja naprawdę będę to śpiewał do końca życia chyba. Brr, patapim, wojanka tu pi.
Albo jesteś
Ej, to jest świetne, ej, dobra. Ej, słuchajcie. Brr, brr, wojanka tu pi. Nie, zepsułem. Brr, brr, patapim, wojanka tu pi. Ej, fajne to. Brr, patapim, wojanka tu pi. Albo jesteś Sigma, albo nie. Albo nie. Ej, dobra, ja chcę jeszcze raz to zobaczyć. Sorry, ale musimy znaleźć teraz jakiś ukryty przekaz tej piosence. Czy na przykład te wojanki? Ej, może będzie w teledysku pokazany jakiś nowy wojanek, nowy smak. Więc musimy szukać go tutaj. Do białego ranka, pij wojanka, sekunda. Czy te truskawki nam coś podpowiedzą? Nie, nic nam nie podpowiedzą, bo już jest niebieski wojanek truskawkowy. Niestety to nie jest jakiś ukryty przekaz. Szukamy jakichś innych owoców na teledysku, może to będzie nowy smak. Bo jest ptyś, nubek, ej, dobra.
Zapach nie
Dobra, jest skoszona trawa, czy będzie wojanek o smaku skoszonej trawy? Nie, to też nie jest ukryty przekaz, więc szukamy dalej.
Wojanek to smak tego lata, smak na lata jest w każdym mieście. I wychodzę z domu na powietrze, taka to pogoda, że głośnik wezmę. Jakieś fajne miejsce.
Nie, no to jest świetne, widzowie, ja tylko to słucham i się bujam. Pusta szklanka, nalej mi wojanka, nalej, nalej potem.
Nalej drugi raz nam.
Kiedy pusta szklanka, nalej mi wojanka, nalej, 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 drugi raz.
Pij wojanka do... Ej, dobra, to świetne. Ej, dobra, czekajcie, bo ja się nie skupiłem. Mieliśmy szukać ukrytych przekazów, czy są jakieś inne owoce i czy to będzie jakiś inny smak. Ej, chwila, czy tu będzie wojanek o smaku diaksowym? Nie, to jest po prostu budowla wybudowana. Ja naprawdę w szczegółowe rzeczy patrzę teraz. I nie wypiję, nawet nie piję. I o! Czy tu są nowe wojanki? Nie, niebieski, pomarańczowy, nic nowego nie ma. Pij wojanka do białego ranka. I nie wypije, ten na wioskę nie wbije. Dobra, tu nigdzie nie ma jakiegoś przekazu ukrytego. Ja naprawdę szukam i się skupiam. Na wszystko patrzę. Br, pata, pim. <laughs> Br, br, wojanka to pij. Albo ni. Wojanka do białego ranka. Ej, to jest świetna piosenka. Chyba najlepsza piosenka od Wojana, szczerze. Tak mi to do głowy siadło, że tylko o tym tylko myślę. Że nie bije. Pi, br, pata, pin. Wojanka tu pi. Br, br, pata, pin. Wojanka tu pi. Br, pata, pin. Wojanka tu pi. Albo jesteś Sigma, albo nie. Ni. To była najlepsza piosenka chyba Wojana. Oceniam ją na 10 na 10 i idę chyba do Żabki kupić Wojanka, bo tak mam teraz ochotę go się napić przez tą piosenkę. A jeżeli wam się podoba piosenka Pij Wojanka do białego ranka, to zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Znowu jestem mega ciekawy, jakiej ilości osób się ona podoba. Czy wy to słyszycie? Ktoś przed moim domkiem płacze i to bardzo głośno!
<laughs>
Czy ty możesz przestać w końcu płakać piosenko Wojana Dirta wylałem do kranu?
No bo ja byłem pierwszą piosenką Wojana, a teraz wszyscy o mnie zapomną, bo on wypuścił nową.
Jak to wszyscy o tobie zapomną? Czekaj, czekaj, czekaj! Wojan wypuścił nową piosenkę? Niemożliwe, co ty gadasz za głupoty?
No właśnie to zrobił i dlatego ja jestem już beznadziejny. Ej, wy jesteście chorzy, czemu wy mnie budzicie cały czas? Miałem ekstra sen, że mam koncert na milion osób.
To nie ja tutaj krzyczę Szarki, tylko piosenka Wojana Dirta wylałem do kranu. Ona beczy mi pod domkiem dlatego, że Wojan wypuścił nową piosenkę.
Co, Wojan nagrał nową piosenkę? Czadersko, ale bym jej posłuchał.
No ja też chciałbym jej posłuchać, ale tylko coś mi się w to nie wierzy, że akurat stara piosenka przyszła do nas i płacze nam o tej nowej.
No to akurat trochę dziwne, podejrzane. To wy jesteście jacyś nienormalni, przecież cała Polska słyszała o tym nowym trailerze.
O jakim trailerze, Szarki, ty słyszałeś coś o jakimś trailerze? Bo ja nic o żadnym trailerze nie słyszałem.
No nie, ja też właśnie nie słyszałem nic o tym trailerze. To w takim razie zaraz zawołam ten trailer i se go posłuchacie.
No to ciekawy, jestem ciekawy w ogóle, jak wygląda miniaturka tej piosenki, więc możesz zawołać tę piosenkę, nawet nie wiem, jak ona się nazywa. Nie no, Szarki, jak myślisz, o czym jest ta nowa piosenka, bo w końcu chyba mi ta piosenka, ta stara Wojana, nic mi nie powiedziała, więc jak myślisz, o czym będzie?
Pewnie o czymś fajnym, bo ta stara piosenka już mi się znudziła i lepiej, żeby była lepsza, tylko Didi Ej, co jest za tobą? Uważaj!
Na co mam uważać? Ej, to jest chyba nowa piosenka Wojana, Plecak, co ty tutaj robisz?
Jestem nową piosenką Wojana i będziecie mogli ją posłuchać, jak chcecie.
Serio, możemy ją posłuchać teraz? Ej, to chciałbym na pewno ją posłuchać, bo ty jesteś teraz trailerem chyba, co nie?
No tak.
To mi lepiej powiedz kiedyś Wojan wypuści całą piosenkę.
No ale ona przecież jest już na kanale, chodźcie ją oglądać. Ale zanim obejrzycie całą piosenkę, zobaczcie trailer i kliknij we mnie.
No dobra, to w takim bądź razie Szarki klika w tą piosenkę i zobacz, leci teraz nam trailer tej piosenki. Ej, nawet ciekawa jest.
Fajna piosenka, Didi, nawet mi się podoba, chciałbym usłyszeć całą.
Ja też bym, Szarki, chciał usłyszeć ją całą, ale już zapamiętałeś chociaż tej tekst piosenki?
Plecak, plecak mam go, wystarczy tylko mi plecak i mogę odjeżdżać stąd już jako dzieciak.
Nie no, Szarki, ty jesteś mega fanem chyba piosenek Wojana. W takim bądź razie idziemy słuchać tej piosenki, Szarki. Faktycznie jest piosenka na kanale Wojana, Wojan Ptyś Plecak i nie mogę się doczekać, żeby jej odsłuchać, tylko nie ma ze mną Szarkiego, bo zapomniał pieniędzy, żeby kupić bilet na ocenianie piosenki Wojana, więc szybko poszedł do domku, dlatego będziemy musieli teraz poczekać na Szarkiego, ale zanim on tutaj przyjdzie i posłuchamy razem piosenki, obejrzyjmy najpierw ten teledysk od Ptysia i Wojana, jak on wygląda, jak się prezentuje, bo na moje oko będzie on mega super, zwłaszcza że o, Ptysiu idzie teraz! Chwileczkę, wychodzi ze swojego domku i kocha zachód słońca, to mamy napisy i patrzy na wielki zachód słońca. Ciekawe, co on chce za tym zachodem słońca zobaczyć. Wow, i nawet ma zdjęcie w swoim domku całych Wojanowiczan. Dobra, wchodzi do swojego tajnego magazynu, gdzie ma Lambo i widzicie to? I nawet Nubek jest w teledysku. Ciekawe, czy coś zaśpiewał, niestety nie słyszymy tego, no bo nie ma Szarkiego, a musimy poczekać na Szarkiego. I zobaczcie, tu jest jakaś historia, że Wojan je teraz złote jabłko. Ej, nie no, Ptysiu budował tak swój domek na dźwigu? Świetny teledysk jak na razie. Ej, naprawdę mi się to podoba. I mamy refren teraz, dobra, o plecaku. Niestety nie słyszymy na razie tej piosenki, bo Szarkiego nie ma, więc musimy poczekać na Szarkiego, ale za to możemy się skupić w 100% na tym teledysku i on wygląda naprawdę świetnie. Ale gdzie ten Ptysiu przed chwilą płynął w tym teledysku? Gdzieś w